Hej, cześć, siemano, z tej strony Korsiakk, a to jest zwiastun, jak i pierwszy film na tym kanale. Więc po pierwsze chciałbym tutaj nagrywać Minecrafta, ale też nie zabraknie raczej streamów z różnych gierek. Zobaczymy jeszcze jakiś. Co do Minecrafta chciałem nagrywać różne takie, nie wiem, ciekawe montaże, luźne gierki z trybów, jak na Hypixelu lub czasami nawet challenge. Co do informacji o mnie, to mam 13 lat, mam już za sobą dwa kanały i strasznie lubię montować filmy na YouTubie. Montowałem już kiedyś, w sumie dalej montuję wielu YouTuberom. No i co? W sumie to chyba tyle, więc dzięki za poświęcenie tych 40 sekund, jak to teraz pokazuję. No i cześć!